Otwieram uroczystość rozpoczęcia roku akademickiego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście na Uniwersytecie Warszawskim. Szanowni Państwo, początek roku akademickiego wiąże się z emocjami, które początkom zwykle towarzyszą. To nowe wyzwania, nowe zadania, spotkania z nowymi ludźmi, nowymi wykładowcami, nowymi studentami. Dla nas, uczących, w poznawaniu kolejnych roczników studentów jest bezsprzecznie coś fascynującego. Krótko mówiąc, początek roku to czas ożywienia. U nas nawet jesienią jest wiosna. Najlepszych studentów mamy tutaj także na sali. Bardzo serdecznie Państwa witam. Za chwilę przekonacie się, że uniwersytet to taki trochę inny świat, daleki od tego, który poznawaliście na wcześniejszych etapach edukacji. Wielu absolwentów uniwersytetu wspomina, że po studiach byli już innymi ludźmi, że tu nauczyli się myślenia, że studia otworzyły im oczy na wiele spraw. Życzę Wam, żeby było także to i Waszym doświadczeniem. Chciałbym, żeby wszyscy nasi absolwenci po studiach mieli nie tylko odpowiedni zasób informacji, ale by wiedzieli też, co to jest wiedza społecznie cenna, co to są wartości obywatelskie, solidarność, współdziałanie. Nie mam wątpliwości, że tu od samych studentów, od Was bardzo wiele zależy. Studia to wynik interakcji. Uniwersytet stwarza możliwości, ale to od studentów zależy, jak wiele z nich wykorzystają. Miłośnicy nowych technologii, mediów społecznościowych przekonują, że wszystko można skrócić i skondensować. Przekonują, że wszystkie najważniejsze sentencje naszej cywilizacji, poczynając od Cycerona, mieszczą się w stu czterdziestu znakach. Ja się w stu czterdziestu znakach nie zmieszczę i nie zmieszczę się nawet w stu czterdziestu słowach, ale postaram się zmieścić w niewiele więcej niż sto czterdzieści zdań. Długo zastanawiałem się nad tematem dzisiejszego wystąpienia. Zadanie mam przed sobą niełatwe, bo inaugurujemy dzisiaj szczególny rok, rok dwustulecia uniwersytetu. Można by więc mówić o wielkich uczonych, o tysiącach rozproszonych po świecie absolwentów uczelni, naszych stacjach badawczych i naukowych, o tym, że uniwersytet jest jedną z kilku polskich instytucji znanych i rozpoznawalnych na całym świecie. Na pewno w trakcie nadchodzącego roku nie zabraknie okazji ku takim rozmowom. Dziś wybrałem jednak inny temat.
Chciałbym, żeby kategorią organizującą to dzisiejsze wystąpienie były wybory. Nie, proszę się nie niepokoić. Nie będę mówił ani o wyborach parlamentarnych, które są przed nami, ani o wyborach prezydenckich, które rozstrzygnęły się przed wakacjami. Pojęcie wyboru używam tu w szerszym kontekście. Chciałbym mówić o wybieraniu różnych wizji, o wyborach, które podejmujemy na uczelni. Codziennie decydując o czymś, możemy wybrać lepiej albo możemy wybrać gorzej. Chciałbym więc Państwu opowiedzieć o moich wyborach, a mówiąc precyzyjniej, o rozstrzygnięciach, które wspieram, o kierunku, w którym moim zdaniem powinien zmierzać uniwersytet. Uniwersytet to nauka, nauczanie i działalność publiczna. Skoncentrujmy się przez chwilę na nauce. Zastanówmy się, dlaczego tak często naukowcy w Polsce piszą przyczynki i przyczynki komentują, a dlaczego tak rzadko podejmują zasadnicze tematy. Skąd się wzięła gorączka publikacyjna, gorączka cytowań, gorączka zbierania punktów? Profesor Jacek Hołówka policzył niedawno, że w Polsce wychodzi blisko pięćdziesiąt kwartalników filozoficznych i zastanawiał się, czy ktokolwiek zna chociaż ich tytuły i czy jest ktoś, kto chciałby je wszystkie mieć na półce. Oczywiście wiem, jaka padnie odpowiedź. Takie są wymagania systemu. Zgoda. Bez wątpienia system promuje policzalność, wszystko musi być zmierzone, policzone, porównane, zamienione na punkty, sumy, efekty i wskaźniki. Poświęciłem tej nowej religii policzalności całe zeszłoroczne wystąpienie, więc nie będę go powtarzał, chociaż pani premier nie miała okazji go wtedy słyszeć. Proszę Państwa, ta nowa religia policzalności jest bez wątpienia naszą zmorą, ale czy zrzucając całkowitą winę na system, nie nazbyt łatwo się usprawiedliwiamy? Czy nie zdejmujemy z siebie całej odpowiedzialności? Czy naprawdę nie mamy żadnego wyboru? Czy nie dajemy się skusić przepisom i pragmatyce pozornie dającej pewność awansów? Generowanie licznych publikacji służących głównie uzyskaniu kolejnych stopni i tytułów to nie jest nauka, tylko wygodne przystosowywanie się do przeżycia w ramach systemu. Chciałbym Państwa zachęcić do podejmowania ryzyka, do podejmowania dużych wyzwań, do stawiania naprawdę ważnych pytań i szukania na nie ważnych odpowiedzi. Na tym polega sens pracy naukowej. Podejmujemy się jej bez pewności ostatecznego rezultatu. Gdyby nasi poprzednicy z sal wykładowych nie mieli odwagi, nie mielibyśmy czego w nasze dwustulecie świętować, bo dwa wieki ostrożności nie przyniosłyby nam osiągnięć, którymi możemy się poszczycić. Profesor Maciej Grabski kilka miesięcy temu w pauzie akademickiej opisał system budowania swojej pozycji w świecie naukowym, czy raczej okołonaukowym. Polega on na opublikowaniu w jakimś nieważnym czasopiśmie wślinki. Wślinka to nieważny artykuł na nieważny temat, w którym cytuje się liczne grono nieważnych osób. Później autor rozsyła egzemplarze tekstu do tych zacytowanych osób i czeka.
Na pewno co najmniej jeden z tych egzemplarzy trafi w ręce podobnego mu wślinkarza, który odwzajemni się zacytowaniem. W ten sposób wślinkarze odszukują się wzajemnie, mechanizm wzajemnego cytowania się rozrasta, a wreszcie tworzy się nowa dyscyplina naukowa wślinkologia. Później można nawet założyć International Journal of Wślinkology. Dodałbym już od siebie, że gdy jeszcze uruchomi się studia doktoranckie, to wyrządzona szkoda staje się nieodwracalna. Co więcej, zwraca uwagę profesor Grabski, to zjawisko nie jest nowe. Nie powstało teraz i nie jest wynikiem reform w ostatnich latach. Znane jest w różnych krajach. System może to zjawisko tylko wzmacniać, ale przyczyny leżą w nas. Myślę, że w głębi ducha my wiemy, co jest właściwe, a mimo to zdarza nam się ulec pokusie wyboru łatwej ścieżki. Chciałbym jednak, żeby na naszym uniwersytecie nikt nie czuł się zwolniony z zachowania najwyższych standardów. Z naszego postępowania biorą przykład studenci i pracownicy rozpoczynający właśnie karierę. A jednocześnie chciałbym, żeby każdy z naszych pracowników miał silne poczucie, że uniwersytet stwarza warunki do, przepraszam, do podejmowania odważnych tematów, do zadawania śmiałych pytań i że potrafi dostrzec starania o najwyższą jakość i w nauce, i w kształceniu. W wakacje wszyscy pracownicy uniwersytetu dostali po raz trzeci podwyżki. Były one możliwe dzięki dotacji z budżetu państwa przekazanych, przekazanej przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego w latach dwa tysiące trzynastym, czternastym i piętnastym. Ale oprócz tych podwyżek ministerialnych zdecydowałem się ustanowić specjalne, dodatkowe podwyżki dla osób, które mają szczególny wkład w rozwój uniwersytetu oraz wzrost jego pozycji i prestiżu. To są podwyżki ustanowione z własnych funduszy uczelni. Ponad sto osób przez rok będzie otrzymywało wyższe wynagrodzenie. Są wśród nich osoby, które mogą się pochwalić doskonałymi przedsięwzięciami badawczymi, odbijającymi się szerokim echem w świecie naukowym i w społeczeństwie. Ich praca bezpośrednio wpływa na kategorię naukową wydziałów, na których pracują. Inni potrafią przygotować lub poprowadzić wspaniałe zajęcia ze studentami, które stają się sztandarowymi wykładami, seminariami czy warsztatami na danym kierunku studiów, a także przyciągają uczestników z innych wydziałów. Bardzo chciałbym, aby takie osoby wiedziały, że je dostrzegamy i że doceniamy to, co robią. Z sukcesów najlepszych korzysta cała uczelnia. Stąd ta nagroda. W najbliższym czasie chcę też stworzyć system wewnętrznych konkursów na rozmaite przedsięwzięcia naukowe, taki rodzaj uniwersyteckich grantów na badania. Oczywiście nie możemy konkurować z Narodowym Centrum Nauki czy Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, ale sytuacja finansowa uniwersytetu jest na tyle dobra, że warto ją wykorzystać na sfinansowanie kilku starannie wybranych, cennych strategicznych inicjatyw naukowych. Warto dodać, że ta korzystna sytuacja finansowa uczelni jest naszym wspólnym sukcesem, rezultatem działań i wysiłków także wielu z Państwa tu obecnych. I bardzo chciałbym za to podziękować.
Takie odważne przedsięwzięcia zdobywają także finansowanie zewnętrzne. Wykład inauguracyjny wygłosi dziś doktor Justyna Olko, jedna z czternaściorga laureatów grantów European Research Council, którzy pracują w polskich ośrodkach naukowych. I od razu dodam, że siedmioro z nich pracuje na Uniwersytecie Warszawskim. W konkursie Starting Grant, w którym wzięła udział pani doktor, E R C wspiera właśnie ryzykowne badania, pionierskie projekty, nierzadko takie, na które nie zdecydowałyby się agencje finansujące badania w Polsce. Tam w tych grantach liczy się przede wszystkim świetny pomysł. Chciałbym teraz wspomnieć o kilku inicjatywach naukowych, które rozwijają się na uniwersytecie od niedawna. Trzy lata temu powstało Uniwersyteckie Centrum Nauk Biologiczno-Chemicznych, jeden z najnowocześniejszych ośrodków naukowych w Europie, który, w którym współpracują naukowcy z różnych dziedzin. Prowadzą badania dotyczące między innymi nowych źródeł energii, radiofarmaceutyków, substancji biologicznej aktywnych w medycynie. Od zeszłego roku na uczelni działa założone za milion dolarów od firmy Google interdyscyplinarne laboratorium Digital Economy Lab, które zajmuje się nowoczesnymi technologiami cyfrowymi oraz ich wykorzystaniem w gospodarce. Laboratorium współpracuje z samorządami, ośrodkami badawczymi, uczelniami, przedsiębiorcami prywatnymi i organizacjami pracodawców w Polsce i w Europie. Także w zeszłym roku powstało konsorcjum DARIAH kropka P L, czyli Digital Research Infrastructure for the Arts and Humanities, które będzie prowadzić pracę z humanistyki cyfrowej. Jego koordynatorem jest też uniwersytet. Jesienią tego roku konsorcjum stanie się częścią europejskiej sieci DARIAH i wiemy, że jesteśmy przez wielu europejskich partnerów bardzo oczekiwani. Dlaczego o tych inicjatywach wspominam? Bo wszystkie te jednostki łączą specjalistów z różnych dziedzin. To takie nasze pole doświadczalne. Jedne rozwijają się szybciej, inne wolniej, napotykają więcej kłopotów i wyzwań albo mniej. Ale wszelkie takie próby łączące przedstawicieli różnych dyscyplin mają moje poparcie. Mam tylko wrażenie, że ciągle jest ich jeszcze zbyt mało. Uniwersytet nie może być podzielony na dziedzinowe środowiska bez kontaktów z innymi naukami, bez kontaktów z innymi ośrodkami, bez rozmowy, wymiany informacji, bez spotkań, sama wymiana maili nie wystarczy. Prowadzenie badań interdyscyplinarnych to jedno z najważniejszych wyzwań. Pograniczne obszary, jak pisał filozof, są źródłem własnej siły zderzenia, która tworzy nowe, często kluczowe punkty widzenia. Ważne pytania, które rodzą się w nauce, rzadko kiedy są pytaniami z jednej dziedziny. Także wyzwania społeczne ignorują podziały na dyscypliny badawcze. Dlatego musimy być otwarci, również dla dobrych naukowców, których dotychczasowa kariera toczyła się poza naszym uniwersytetem. W lapidarium Ryszarda Kapuścińskiego znajdujemy taki oto przykład. Historia dzieje się w Tanzanii. Autor spotyka starszego mężczyznę siedzącego przed swoją chatą. Rozmawiają. Za tłumacza w rozmowie służy im wnuk mężczyzny. Mówi: dziadek powiedział, że ze świata zna tylko swoją wioskę i tą drugą, która jest obok. Tę drugą można stąd zobaczyć, na wzgórzu. Co jest dalej, dziadek nie wie, ale sądzi, że jest tak samo jak tu. Sam zaś stary uśmiechnął się do Kapuścińskiego i pokazał ręką wzgórze i wioskę, miejsce, w którym kończy się świat.
Czy i my czasami się tak nie zachowujemy? Wolimy trwać w ciasnych dyscyplinach, w wąskich specjalnościach. Nie chcemy się dowiedzieć, co jest za wzgórzem? Mamy wybór. Wspomniałem o tym, że musimy pamiętać o przestrzeganiu najwyższych standardów nie tylko w nauce, ale także i w kształceniu. Tu także potrzebna jest stała refleksja nad naszymi programami studiów. Uniknęliśmy na szczęście pokusy tworzenia chwytliwych marketingowo kierunków studiów, by efektowną etykietką przyciągnąć do siebie kandydatów. Ale musimy dbać o coraz wyższą jakość kształcenia. Zmniejsza się liczba studentów, więc co można zrobić? Zawsze mamy jakiś wybór. Można zmniejszyć liczbę studentów w grupach albo można zmniejszyć liczbę grup. Można zlecić poprowadzenie wykładu temu, kto zrobi to najlepiej, albo komuś, komu brakuje godzin do wypełnienia pensum. Chciałbym, żeby na naszym uniwersytecie decyzje zapadały przede wszystkim z troską o jakość kształcenia. W pewnej brytyjskiej, bardzo znanej firmie popularne było hasło Quality lasts long after the price is forgotten. Nie wybierajmy rozwiązań takich, które dają krótkoterminowe korzyści organizacyjne czy finansowe, ani nie podejmujmy decyzji, które łatwo przychodzą, ale źle wpłyną na wykształcenie studentów. Powinniśmy tworzyć warunki interdyscyplinarnego studiowania, zapewniać studentom możliwość szerokiego udziału w wykładach i seminariach z innych dziedzin i obszarów wiedzy, zachęcać ich do korzystania z otwartych wykładów i do uczestniczenia w projektach badawczych. Zdaję sobie sprawę, że prowadzenie badań i kształcenia na najwyższym poziomie wymaga odpowiednich warunków, odpowiedniej infrastruktury. Wielu pracownikom uniwersytetu, wiele pracowników uniwersytetów ma już to zagwarantowane, także dzięki najnowszym inwestycjom. Przypomnę, że w ostatnim roku akademickim otworzyliśmy dwa nowe gmachy na Ochocie. Za kilka dni otwarty zostanie po generalnym remoncie budynek dla Instytutu Dziennikarstwa. W październiku czeka nas jeszcze jedno otwarcie gmachów. W Chęcinach w Górach Świętokrzyskich powstało Europejskie Centrum Edukacji Geologicznej. Kończy się także drugi, druga część budowy Centrum Nauki, Nauk Biologiczno-Chemicznych. Ale jest jeszcze wiele do zrobienia w innych dziedzinach nauk. Planujemy budowę nowych budynków, w których mieściłyby się transdyscyplinarne centra badawcze prowadzące badania z humanistyki cyfrowej, analizy wielkich zbiorów danych, nauk ekonomicznych, kognitywistyki, psychologii oraz badań lingwistycznych. W planach mamy Centrum Kompetencji Cyfrowych oraz Centrum Analiz Ekonomicznych, które będą pomagać małym i średnim przedsiębiorstwom wykorzystywać nowoczesne technologie. Na nowe siedziby czekają między innymi wydziały dziennikarstwa i nauk politycznych, psychologii oraz orientalistyczne. Chcemy rozbudowy domów studenckich oraz bazy sportowej i kulturalnej. Przyjęliśmy wieloletni program rozwoju uniwersytetu, w którym między innymi te inwestycje są zapisane. Intensywnie szukaliśmy i szukamy dla niego poparcia w gremiach publicznych. Wsparło nas Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, ale czekamy na dalsze rozstrzygnięcia w tej sprawie.
Chciałbym skorzystać z nieczęsto nadarzającej się okazji i zwrócić się do naszego szczególnego gościa. Szanowna Pani Premier, na pewno Pani zauważyła, że w tym przemówieniu nie chodzi o triumfalizm. Skupiłem się na tym, co sami możemy ulepszać, dokonując dobrych wyborów. Ale chciałbym być dobrze zrozumianym. Jesteśmy najlepszą uczelnią w Polsce. Ja to wiem, myślę, że Pani Premier to wie, wszyscy my to tutaj wiemy. Co więcej, mamy ambitne plany, by dołączyć do dwudziestki najlepszych uczelni w Europie. Wiemy, jak to zrobić. Potrafiliśmy rozpocząć od siebie i wiele już zrobiliśmy. Ale potrzebujemy też wsparcia dla naszych ambicji ze strony władz publicznych. Nie potrzebujemy pomocy. Chcielibyśmy, żeby to była dobra inwestycja dla całego kraju. Wiem, że ostatnio w publicystyce pojawia się coraz więcej głosów, w których słychać sceptycyzm wobec budowania nowych gmachów, inwestycji w infrastrukturę, w tym także infrastrukturę szkół wyższych. Zgadzam się, że takie inwestycje nie zawsze są w pełni uzasadnione. Nie mają sensu tam, gdzie nie ma dobrych ludzi, gdzie nie ma wybitnych naukowców, którzy z zakupionego sprzętu i wspaniałych laboratoriów będą potrafili zrobić dobry użytek. Ale nasz uniwersytet takie osoby ma. Ma ich bardzo wiele i dlatego może kształtować obraz współczesnej Polski i budować jej wizerunek jako kraju sukcesów, możliwości i szans. Proszę Państwa, mam świadomość, że nie mówiłem o bardzo wielu sprawach, a także, że te poruszone tematy były omówione tylko naskórkowo, ale też czas naszej uroczystości nie jest nieograniczony. Już zupełnie na koniec wspomnę tylko o jednym konkretnym wydarzeniu. Nasza uczelnia nie żyje i nie chce żyć w próżni. Wpływa na bliższe i dalsze otoczenie. W ciągu miesiąca, w ostatnich miesiącach jesteśmy świadkami największego kryzysu migracyjnego w Europie. Zadeklarowaliśmy kilkanaście dni temu, że Uniwersytet Warszawski ufunduje około dziesięciu stypendiów dla uchodźców z Syrii, którzy w przyszłym roku zostaną przyjęci do Polski zgodnie z deklaracjami rządowymi. Oferujemy też zajęcia z języka i kultury polskiej dla grupy Syryjczyków w naszym Centrum Polonicum. Akademia Górniczo-Hutnicza ogłosiła podobną decyzję równolegle z nami. Za naszym przykładem poszło te, poszły też inne uczelnie, między innymi Uniwersytet Jagielloński czy uczelnie z Lublina. Myślę, że to ważny sygnał. Pokazujemy, że uczelnie nie są obojętne wobec tego typu wydarzeń, że nie chowamy głowy w piasek i nie czekamy, aż problem sam minie. Przypomnijmy. Proszę Państwa, przypomnijmy. Hasło naszego jubileuszu to dwa stulecia, dobry początek. Ten drugi człon hasła, dobry początek, w ten drugi człon wpisane jest tak naprawdę bardzo wiele dobrych początków. Dobry początek studiów dla tu obecnych studentów. Dobry początek nowego roku akademickiego, dobry początek semestru, dobry początek zadań, przedsięwzięć, które są jeszcze przed nami.
Oby takie właśnie były. Tego nam wszystkim życzę. Powtórzę jeszcze raz na zakończenie. W tym, co robimy, zwykle mamy wolność wyboru. Nie rezygnujmy z ambitnych dążeń, z ambitnych pomysłów. Nie wybierajmy wygody i przeciętności. Jesteśmy najlepszym polskim uniwersytetem. Noblesse oblige. Szanowni Państwo, korzystając z tego, że mamy dzisiaj tak znamienitych gości, chciałbym bardzo serdecznie poprosić panią premier Ewę Kopacz o zabranie głosu.
Magnificencjo, Szanowni Państwo Rektorzy, Wysoki Senacie, Panie i Panowie Profesorowie, drodzy studenci, Szanowni Państwo. Jestem zaszczycona, że mogę wziąć udział w inauguracji roku akademickiego właśnie tu, na Uniwersytecie Warszawskim, na jednej z najlepszych uczelni w Polsce. To uczelnia z ogromnymi tradycjami. Tu obok nas, na gmachu dawnej biblioteki jest zegar, który odlicza czas do dwusetlecia uczelni. Ale Uniwersytet Warszawski to także uczelnia nowoczesna, otwarta na zmieniający się świat, odnosząca sukcesy. To uczelnia, gdzie studiuje najwięcej obcokrajowców w Polsce. To wy pielęgnujecie ten dobry obraz Polski za granicą. Pokazujecie, że Polska jest piękna, nowoczesna, otwarta i tolerancyjna. Nie muszę chyba mówić, jakie to ważne. Zanim przejdę do właściwej części mojego wystąpienia, chciałabym podzielić się z wami taką bardzo osobistą refleksją. Otóż, mówiąc wprost, trochę wam młodym zazdroszczę. Okres studiów wspominam jako wspaniały czas w moim życiu. To taki moment, gdy odkrywasz w sobie swoje pasje, poznajesz siebie lepiej. Steve Jobs w swoim słynnym przemówieniu z dwa tysiące piątego roku, skierowanym do studentów Uniwersytetu Stanford, powiedział, pozwolicie Państwo, że zacytuję: Nigdy nie żyjcie życiem innych ludzi. Nie pozwólcie, by otaczające głosy opinii zagłuszyły wasz wewnętrzny głos. Najważniejsze, żebyście mieli odwagę podążać za głosem waszego serca i intuicji. One w jakiś sposób wiedzą, kim naprawdę chcecie być.
Przyłączam się do tych słów. Świat stoi przed wami otworem i jest niezwykle ciekawy. Nie zamykajcie się przedwcześnie w z góry określonych schematach. Jeśli dziś nie macie jeszcze na siebie konkretnego planu, to nic nie szkodzi. Nie bójcie się sięgać wysoko. Być może wśród was jest przyszły premier, prezydent naszego kraju. Wspominając siebie i swoich znajomych z lat studiów, mam taką obserwację, że w młodych ludziach jest pewien rodzaj energii, można powiedzieć potencjału do buntu. W końcu wiele razy w historii to właśnie młodzi ludzie robili rewolucję, to młodzi szli do powstań. Ten bunt może służyć bardzo słusznym sprawom. Może być niezgodą na kłamstwo, obłudę, może zmieniać kraj na lepsze. Ale ten bunt może też iść w stronę negatywnej energii, w kierunku niekonstruktywnych działań. Osobiście życzę wam, żeby ta energia, która w was jest, zawsze szła w tę pozytywną stronę. Niezależnie od tego, czy podzielamy swoje poglądy polityczne, nawet jeśli w jakichś kwestiach się nie zgadzamy, to życzę wam, abyście nie zniechęcali się do życia publicznego. Polska was potrzebuje, młodzi ludzie. Możecie ją zmieniać i kształtować tak, jak czujecie to w środku. Szanowni Państwo, właśnie takich uczelni jak Uniwersytet Warszawski potrzebujemy w Polsce. Potrzebujemy uczelni przyszłości, które kształcą studentów na najwyższym poziomie, przystosowują, przystosowują ich do wejścia na rynek pracy, które stawiają na umiędzynarodowienie. Nowy rok akademicki rozpoczynamy właśnie pod hasłem Uczelni Przyszłości. To program Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, na który do roku dwa tysiące dwudziestego przeznaczyliśmy pięć miliardów złotych. W jego ramach uczelnie zaczną niedługo realizować program rozwoju kompetencji. W konkursie wyłonione zostaną najlepsze propozycje dodatkowych zajęć, które wyposażą studentów w unikalne umiejętności przydatne w karierze naukowej i na rynku pracy. Chodzi przede wszystkim o kompetencje miękkie, takie jak współpraca w grupie, zdolności przywódcze, kreatywne, samodzielne myślenie i twórcze podejście do rozwiązywania problemów. Uczelnie będą też realizować program Studiujesz, praktuj, pra-, praktykuj. Zwycięskie projekty na staże zostaną skierowane do studentów ostatnich lat, którzy lada moment wejdą na rynek pracy. W grę wchodzą również staże zagraniczne. Studenci biorący udział w programie otrzymają stypendia stażowe, a uczelnia pokryje koszty zakwaterowania, dojazdów i ubezpieczenia.
Uczelnia przyszłości to, jak już wspomniałam, także uczelnia, która stawia na umiędzynarodowienie. Musimy przyciągać do nas studentów z zagranicy, ale musimy też dać szansę polskim studentom uczenia się na najlepszych światowych uczelniach. Tak jak obiecałam w moim ekspoze jeszcze w tym roku, pierwsi polscy studenci będą mogli skorzystać z programu Studia dla Wybitnych. Cieszę się, że dotrzymałam słowa, a państwo opłaci co roku stu najlepszym studentom naukę na renomowanych uczelniach. Zapewni im też utrzymanie, mieszkanie, ubezpieczenie i transport. Ostatnie lata to na uczelniach duże zmiany. Zreformowany został chociażby system podejmowania decyzji w szkolnictwie wyższym i nauce. Nowe rozwiązania oparto na idei podmiotowości środowiska akademickiego i naukowego, które zaczęło decydować o podziale środków na naukę. Rozwinął się też system grantowy, który pozwala wybrać i sfinansować najlepsze projekty. To zmiany, które trzeba kontynuować. Ciągle musimy także dostosowywać się do zmieniającej się rzeczywistości. W nauce i szkolnictwie wyższym czeka nas druga fala zmian. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego nie dalej jak wczoraj ogłosiło program rozwoju szkolnictwa wyższego i nauki na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące trzydziestego. Cieszę się bardzo, że tak ważne dziedziny naszego życia społecznego doczekały się spójnej i pełnej wizji na przyszłość, którą będziemy chcieli realizować. Szanowni Państwo, kalendarz sprawił, że dwa dni temu Rada Ministrów zakończyła pracę nad budżetem na rok dwa tysiące szesnasty. Dla ludzi nauki mam dobrą wiadomość. Łączne nakłady całego budżetu na naukę rosną o sześć procent. Patrząc zaś na same środki krajowe, bez pieniędzy europejskich, to odnotuje, odnotujemy wzrost w roku dwa tysiące szesnastym o piętnaście procent. Z okazji rozpoczęcia nowego roku akademickiego dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty życzę władzom uczelni, kadrze akademickiej i studentom, by był to rok budowania silnych i otwartych polskich uczelni przyszłości. Studentom życzę sukcesów i tego, byście opuszczając mury Uniwersytetu Warszawskiego mogli realizować się w swoich zawodowych marzeniach. Właściwie to jest koniec mojego oficjalnego wystąpienia, ale nie chciałabym jeszcze zejść z tej mównicy, gdybym nie odniosła się do materiału, który otrzymałam z rąk rektora Uniwersytetu Warszawskiego.
Wiecie Państwo, pewnie wszyscy z Was wiecie, że władze uczelni pracowały nad programem, programem wieloletnim. Ale to, co mnie poruszyło, oczywiście poza treścią, którą bardzo szczegółowo obejrzałam, to to, co mieści się na pierwszej stronie, poza dobrą inwestycją i tytułem tego materiału, pozwólcie Państwo, że odczytam to, co znalazło się na tej pierwszej stronie. Uniwersytet Warszawski jest jedną z kilku polskich instytucji znanych i rozpoznawanych na świecie. Za sprawą swoich wielkich uczonych, tysięcy rozproszonych po świecie absolwentów, stacji badawczych i naukowych, odkryć, współtworzy wizerunek naszego kraju za granicą. Dlaczego Państwu przeczytałam te dwa akapity, które znajdują się na pierwszej stronie? Bardzo mocno analizowałam treść, zawartość tego programu. Doceniłam również determinację pana rektora i władz uczelni, które mówią, tak, dzisiaj jest czas na to, że tą, żeby tą dobrą wizytówkę Polski odpowiednio wesprzeć. I to nie jest żadna pomoc, pan rektor to mówił. Chcecie mieć dobrą wizytówkę, chcecie mieć dobrą jakość, to uczestniczcie w tym. Chcę Państwu tu zadeklarować, i to jest ten drugi powód, dla którego jestem dzisiaj tu z Wami. Panie rektorze, na Pana ręce chcę zadeklarować, że będę bardzo mocno na najbliższych Radach Ministrów przekonywać Radę Ministrów i Ministra Finansów, żeby ten program w ciągu najbliższych sześciu lat był zrealizowany. A więc Uniwersytet Warszawski będzie dofinansowany z budżetu państwa w zakresie, który Pan opisał w tym programie wieloletnim. Dziękuję Państwu bardzo.